Jesteś pewna, że Mora przywiezie tu nasze kostiumy?
Tak, tak. Przed chwileczką z nią rozmawiałam i powiedziała mi, że już kończy. Zostały jej tylko ostatnie poprawki i może je przywieźć. A Mora jest straszną perfekcjonistką, więc na pewno pracuje nad nimi do ostatniej chwili.
Oj, jest niesamowita.
O, patrz, to ona. Pisze. Nina, stroje wyglądają niesamowicie. Są boskie. Oszalejecie. Przywiezie je twój tata. Całuję.
Oj, jest taka cudowna, kochana.
Tak, ale mam nadzieję, że będzie na czas. Punktualność nie jest jego mocną stroną.
Mm.
<laughs> I jak, rozmawiałeś już z Matteo?
<laughs> Oj, nie. Nie widziałam go dzisiaj ani w Blake, ani w rollerze.
Ale nie zamierzasz nic zrobić?
Ech. Wiesz, szczerze mówiąc, bardzo zaskoczyło mnie to, co powiedział. Nawet trochę się ucieszyłam, ale... Ale nie chcę robić sobie nadziei.
Dobra, ale przecież powiedział, że coś do ciebie czuje, więc chyba trochę możesz.
Nie, nie. Nie powiedział tego mnie, tylko Gastonowi. Mnie powiedział przecież, że między nami nic już nie ma i żebym o nim zapomniała.
Ale Luna może się przestraszył.
Ach.
Musisz zrozumieć. Przecież to ty jesteś zawsze optymistką, a to ja zazwyczaj boję się nawet marzyć. Nie bądź jak ja.
Tak, ale ja nie chcę marzyć w samotności. Chciałabym, żeby Matteo spojrzał mi w oczy i powiedział mi, co czuje.
No dobrze, ale być może ma problem z uczuciami i boi się. Musisz być wyczulona na wszystkie znaki, które ci daje.
Jakie znaki? O czym ty mówisz?
No tak, musisz zwracać uwagę na spojrzenia, na, na nawet na to milczenie.
Milczenie.
Tak, czytałam w takim jednym czasopiśmie psychologicznym, że mniej więcej osiemdziesiąt procent całej komunikacji międzyludzkiej nie opiera się wcale na słowach, a dużo bardziej na gestach.
Dobra, mam nadzieję, że przyjdzie dziś na Roller Jam. Wtedy spróbuję się czegoś dowiedzieć.
Czekaj.
Rety, Nina, jak już późno! Myślisz, że twój tata jest już w drodze?
Nie wiem, ale spokojnie, bo już do niego dzwonię.
A, nie ma potrzeby, jestem. <laughs> Możesz się już rozłączyć. <laughs> Nina, co słychać, jak się miewacie?
Tato! W końcu jesteś, a już się
Dzień dobry.
Oj, córcia, po co się tak wszystkim przejmować?
martwiłam.
Skąd ten pośpiech? Co jest?
No bo miał pan przynieść nam stroje. Gdzie są?
Nie. Nie.
Stroje. O, o, wasze stroje.
Tato, gdzie są nasze przebrania?
Tak, nasze stroje.
E, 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 zostawiłem je w parku.
Co? O nie, to niemożliwe. Jak to w parku? Zupełnie nie rozumiem. Jak pan mógł o nich zapomnieć?
Tak, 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 tak. Już, już, już tylko spokojnie, bez nerwów, bez nerwów, spokojnie.
Co my teraz mamy zrobić? Normalnie w to nie wierzę.
Ja o nich zapomniałem i ja po nie pójdę. Za chwilę jestem z powrotem. Tak.
Dobra, pośpiesz się, tato, nie mamy czasu. Idź już!
Tak, czas lecieć.
Czekajcie, to macie czas, czy nie macie?
O nie!
Nie stresujcie mnie jeszcze bardziej, bo nic z tego nie
Chwila jeszcze jest, ale bardzo niewiele.
Zrób coś, tato, już!
będzie. Dobra, moment. Już dzwonię. Tak, Morita, moje serce, mam sprawę. Nie wiesz, gdzie zostawiłem stroje dziewczynek? Nie musisz się od razu tak unosić, skarbie.
Oj, Nina.